Looking back at the good times before it all went down. Climbed right up on the hillside.
Dzień dobry kochani, witam was serdecznie. We wczorajszym vlogu mówiłem wam o tym, że pokazywałem wam naszą dynię, nasze wspaniałe efekty <laughs> uprawy dyni. No i oczywiście w związku z tym, że u nas totalnie nic nie urosło, no to będziemy zmuszeni znowu w tym roku kupować warzywa. No i tego samego dnia zobaczcie, co przywiózł Daniel. Proszę bardzo. <laughs> Kupił sto pięćdziesiąt kilo dyni. Okazało się, że jak był po owiec u naszego znajomego, to że on ma dynię na sprzedaż również, więc od razu na start wziął sto pięćdziesiąt kilo dyni. Chyba tam jeszcze na jutro ma przygotować e, większą ilość tej dyni ten znajomy. A wziął Daniel tą dynię dlatego, że już mu wspominałem oczywiście od tygodnia o tym, że trzeba będzie już szukać pomału marchewki i innych warzyw i dyni. No więc oczywiście on dobrze wiedział o tym, że i tak i tak nas to czeka. Super, że się udało. Po złoty pięćdziesiąt, po złotówce nawet. Miał być chyba po złoty pięćdziesiąt, ale po złotówce tą dynię kupił. Wilku mowa, a wilk tuż, tuż. Daniel był, słuchajcie, zobaczyć siano, bo już nam się kończy. I był zobaczyć siano takie niedaleko nas, które wystawione było na sprzedaż. Ale już do mnie dzwonił i mówił, że chyba jest słabo zbite to siano. I że chyba jutro czy pojutrze ma przywieźć ten pan nam trzy bele na próbę. Siemano.
Dajcie!
Co z tym sianem? Że co?
Jutro przywiezie.
No ale że jest słabo zbite, tak? Że mało.
Słabo zbite, no.
Ale za stówkę bela, tak?
Może mi się coś udało handlować jeszcze.
No, Daniel to ma zdolności do targowania się. Nie, no ale musimy po prostu sobie zobaczyć, wiecie, jak to będzie wychodziło, no bo jak to ma wystarczyć nam na dwa dni tabela, no to tak czy inaczej się to, żaden to biznes będzie i się nie będzie opłacało.
No, a ten, ostatnio, teraz liczyłem to na cztery tygodnie siedem bel.
No tak, jakoś tak. Więc jak wyjdzie, no, no ja to tak liczę, że na cztery dni bela.
No to jak na cztery dni wyjdzie, no to dobrze będzie.
Na, ta, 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 ta dobrze zbita bela na cztery dni wystarcza, więc jak ta wystarczy na...
Ta też starczy na cztery dni.
Czemu tak mówisz?
<laughs> No mniej damy.
<laughs> Nie, nie można tak robić.
<laughs>
Ja po prostu zobaczymy, no jak to będzie wychodziło. Jak będzie na dużo mniej wystarczała, no to się nie będzie opłacało, wiadomo. Idziemy zganiać krówki i będziemy próbować tą dynię robić. Nie za bardzo mi się chce kroić ją ręcznie teraz.
No spróbujemy przez ten garczyk.
Ja chciałem ją dawać im tak w połówkach, ale Daniel twierdzi, że połowę wyrzucę. No i chyba trochę ma rację, że nie zjedzą.
No tak, szkoda.
No jednak za to się płaci, więc rzeczywiście potem wyrzucać dużo takiego odpadu to średnio. Więc zobaczymy sobie, jak będzie nam szła, jak będzie nam szło krojenie dyni w tym rozdrabniaczu do gałęzi. Wiecie, marchewka tam idzie super i buraczek. Dynia z, w związku z tym, że ona jest miękka w środku, to Nie wiem, czy to będzie dobrze tam szło, no ale właśnie zrobimy sobie test. A teraz idziemy po krówki, tylko że pastuch włączony i drabinę trzeba zdjąć z wami. Mówię do Daniela, abyś wziął kamerę i trochę pogadał do widzów, bo cię dużo ostatnio nie ma, rzadko jesteś.
Oj, tam ile trzy razy mi nie było.
No i obyło się bez echa. Widzicie? Jakbym ja ciągle tej kamery, z tą kamerą nie chodził i wam nie nagrywał, to by nie było kanału, nie byłoby vlogów. Czepisz tą jedną? Bo ja mam zawsze w jednej ręce kamerę. Siema dziewczynki. Czy jesteście dzisiaj usatysfakcjonowane? Chyba tak.
Chyba tak.
<laughs> Chyba tak, bo bez marudzenia idą. Nawet. O, koni, na koniczynkę się zatrzymały chwilę.
No ale idziemy, idziemy.
O, poczekaj, zrobię miniaturkę z tobą. Dawno nie było miniaturki z tobą. <laughs> Tylko wisienka mogłaby podnieść główkę ładnie jakoś.
Wiśniuś.
A. Ona nie jest do, do fotografowania. <laughs> Dziewczyny już poszły pić wodę. Ale zobaczcie, jaki ładny zachód. Nawet wam złapię. Ostatnio ciągle przeważnie nagrywam wam rano albo koło południa. Zachodów to już dawno wam żadnych nie pokazywałem. Ładnie. Rzadkość. A tam jak ładnie się odbija słońce, zobaczcie. Na wierzbach. <laughs> No proszę. A co to krowa, żeby tak klepać? Przepraszam bardzo. Wisienkuś, buntuj się. Mi to się buntuje. I ucieka. Daniel to nie wie, słuchajcie, co się dzieje tutaj w ciągu dnia, to tylko na vlogach widzi. Zresztą jeszcze właściwie nie widziałeś, bo tych vlogów jeszcze nie, nie montowałem, jeszcze nie, nie, one nie poszły.
Idziemy.
No Daniel generalnie przeważnie pierwsze co jak przyjeżdża z pracy, to siada przed, przed ten, przed telewizorem i mówi, czy jego ulubieni youtuberzy coś wrzucili. A ulubieni youtuberzy Daniela to są kto?
Ma to jak na wsi.
<laughs> Włącza sobie film nowy. Teraz się śmieje, że będzie sobie oglądał, co się dzieje, jak nie wie, jak go nie ma w domu. No co tam dziewczynki? Aha, a drabina zdjęta? Chodźcie do, obór, do obórki. Chodź, Wisienka. No bo ona nie chce pić wody. No, pomalutku, pomalutku. Pomalutku, dziewczyny, spokojnie. No Wisienka, weź tą dupkę do środka bardziej. Hop.
Ja już może ją wygonimy jeszcze na picie.
Ona nie chce, no jakby chciała, to by piła. Ciągle nam mówicie, żebyśmy, dlaczego na wózku nie robimy albo na taczce. No bo zawsze jest tak, że jest przecież tylko parę metrów do przeniesienia.
Właśnie o
A, widzicie? Jutro mamy mieć gości, słuchajcie. I dlatego w ogóle dzisiaj nagrywam już drugiego vloga, żeby, żeby były. I Daniel mówi, no to jutro jak przyjedzie Marcin, to nam pomoże lodówkę przenieść. <laughs> A on to jest dobry w wykorzystywaniu ludzi.
Tak.
Zobaczcie, to ta nasza kochana kaczunia specjalnej troski. Tak, mamy cały czas takie podejrzenie, że ona po prostu bardzo słabo widzi. Bo w ogóle od nas nie ucieka, bardzo często zostaje e, gdzieś tam osobno.
Codziennie, codziennie na podwórku jest już.
No, osobno od stada, nie podąża za stadem. Albo często zostaje tam w tej zagrodzie, jak wypuszczamy kaczki. Bardzo dobrze ma wyostrzone inne zmysły za to, bo słyszy doskonale. Nie, ona tak na słuch idzie y, generalnie za stadem. No i taka to nasza. Musimy jej w ogóle dać jakieś imię, więc możecie pisać w komentarzach propozycje, jak powinna się nazywać ta nasza kaczunia. Ty masz jakieś, jakąś tą? Ty coś mówiłeś kiedyś chyba.
Czubatka mówię.
Czubatka. No to może czubatka być. Piszcie wy jeszcze swoje propozycje i potem coś wybierzemy. Dobra, leć czubatka. <laughs> O, zobacz. No i ona tak zostaje. Jakie ładne, kolorowe te dynie, słuchajcie. Fajne. Ale z tego co pamiętam, to te, tego koloru, to były takie najbardziej słodkie zawsze i takie... Normalnie ten zapach aż miał taki słodziutki. Zobaczymy tę resztę. Takich to na przykład jeszcze chyba nie, mia- nie mieliśmy nigdy. Jeszcze trzeba znaleźć tasak pośród porzuconych rzeczy po przeprowadzce. Czekaj, to on jeszcze jest nieumyta, tu masz umytą. Ale twarde.
Mhm.
Ja nie pamiętam już, jak ja to robiłem w ogóle.
To nie robiłeś ty jeszcze. Czekaj. Ja ci robiłem na kawałku.
To nie pachnie tak jak za super pachnie. Tak sobie robiłem na pewno. Teraz już chyba doszedłem do wprawy, to mogę wam pokazać.
A patrz na palce.
<laughs> Teraz mogę wam pokazać, jak sobie ucinam palca. Tego się nie zapomnimy. Jak jazda na rowerze. <laughs> Ja już skroiłem pół kastry ręcznie, nadgarstek już mnie boli. To Daniel teraz wymyślił, że wyciąga, żeby zobaczyć, czy pójdzie jednak tą rozdrabniarką. Piękna tutaj cały czas tylko poluje na dynię, co spadnie. Następna wielbicielka dyni. U nas w tamtym roku to większość psów lubiła dynię bardzo.
Piękna.
<laughs> Co to takie? Co to, co to się dzieje? Ojej, co to się dzieje, córunia? Nie, nie, bo tam musisz ten, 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 to, wiesz? Dobrze dociskać, to był z tym taki problem trochę. Znaczy, nie problem, ale... Nie problem, ale problem.
Bo odwrotnie to wsadziłem.
Ja już przyszykowany.
Tak.
Nie, nie, jeszcze musisz spróbować bardziej to, bo wiesz jak to...
A, tu blokada była.
Tak, tak właśnie blokada taka.
Teraz. Mhm.
A może prądu nie ma? W sensie... <laughs> A ten przedłużacz jest podłączony tam?
Czekaj.
O. No mówię, z tą blokadą to jest.
To pewno chyba kija. Albo drugą tą.
Nie można. Nie, tak głęboko nie ten. Nie wsadzam. <laughs> W ogóle nie ma takiego kształtu, wiecie, żeby ta dynia tam zasysały, żeby te trybiki tam wciągały tą dynię. To nie da rady, niestety.
Pamiętam, że to było drobne.
Dynię albo trzeba kroić ręcznie, albo dawać w całości, w sensie na pół przekrojoną. Ale, no ale pokrojona fajnie w sumie.
Nie, no nie jest źle.
Taka bezpieczna?
No. No. Na pewno, tak.
Bezpieczna, to tak jak marchewka w sumie, nie?
No, daj, zrobimy.
Nie, może?
A few moments later.
Muszę jednak kroić ręcznie tą dynię, bo tym nie idzie, zapycha się cały czas. Jak Daniel nawet próbował popychać takim patykiem, no to patyk mu <laughs> wciągnęło i taki był efekt, więc no dynia tylko kroi, jeżeli chodzi o dynię, to tylko krojenie ręczne zostaje i wchodzi w grę. A nas już prawie noc zastaje, więc kończymy to kroić i zabierzemy was jeszcze, zobaczymy, czy będą w ogóle chciały jeść, bo czasami na początku jest tak, że pierwsze dni to tak całkiem średnio, no ale zobaczymy.
Kaczuszką wysypaliśmy. To zmielone.
Na początek tylko tyle im dałem, bo krówkom. No bo musicie pamiętać, że każdą zmianę u przeżuwaczy, wszystko co wprowadzacie nowego, to trzeba bardzo powoli wprowadzać. Dlatego, że no przeżuwacze to nie jest jeden żołądek, tak? Tylko tam jest cały proces i żeby ta mikroflora cała się... Poczekajcie. Żeby to wszystko po prostu miało czas się przyzwyczaić do nowego pożywienia, to zawsze bardzo, w bardzo malutkich ilościach przyzwyczajamy do wszystkiego. Czy to kozy, czy owce, czy krowy.
Żeby się nie zadławiło też, nie?
No to zadławienie to jedno. Mi chodzi o to, że musi się żwacz przyzwyczaić do nowej rzeczy.
Ale łapczliwie by tak wzięły całą buzię.
Tak jest pokrojone w taki sposób, żeby to było bezpieczne, ale chodzi o to, że każdą zmianę trzeba bardzo powolutku wprowadzać od malutkich ilości. No bo, bo dziewczynom, dziewczynom smakuje, ale wiśnia nie.
Smakuje.
Zobaczcie. Nie. Ona to w ogóle pierwszy raz w życiu dostała dynię, bo dziewczyny to w zeszłym roku już trochę jadły mumu i bubu.
Piękna, chodź Nie wolno tam.
Nie wchodź do krówek. Ale już jest jakość trochę do kitu, widzę na kamerze. Będziemy zaraz kończyć, jeszcze zobaczymy, jak kozy zareagują. Słyszycie, jak tam kozy? One już myślę, że po, o, po głosie mogą słyszeć, że jest dynia. Po tym, po tym przeżywaniu przez krówki.
No już koniec, puste jest.
Zresztą one nie są głupie, one słyszały już, jak szufelką nakładałem do, do wiaderek dla krówek. Dobra, idę im szykować. Daj już tutaj dziewczynom. Ja idę dam Laneczce ten pojemnik. Tak jak śniadanie zawsze w tych samych pojemnikach. Proszę. I Blanka wie, o co chodzi, kuma czacza. Już, lady, już. Skocz, skoczku ty. I co? Co pani powie? Smakiem podeszły. Tylko czarna czegoś szuka u Luny zamiast u siebie jeść. A tam, tak jak dawałeś? Gwiazdka i łatka?
Jedzą, jedzą.
Trzeba daleko od siebie, tak, bo wiesz, jaka jest Baśka. Baśka to jest Terminator i jak mają za blisko pojemniki, za blisko Kalifornii, no to oczywiście ona będzie broniła i swojego, i Kalifornii. No, a tak to sobie poje moje. Dobra, kochani, my idziemy jeszcze dać tam do tyłu i widzimy się w jutrzejszym vlogu. Trzymajcie się ciepło, pa pa. I żegnamy się z wami, widzimy się jutro w... I widzimy się w jutrzejszym vlogu. Trzymajcie się ciepło, pa pa.
Looking back at the good times before it all went down. Climbed.